Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy. Jako że już udało nam się osiągnąć liczbę czterystu widzów i dalej pniemy się w górę na szczycie, chciałbym jakoś wam podziękować za właśnie osiągnięcie tak dużej liczby i z tego też powodu ogłaszam już drugi konkurs na tym kanale. Do wygrania są cztery kopie The Binding of Isaac plus D L C Wrath of the Lamb, tak więc jeżeli chcecie się na wersji pirackiej, teraz może sobie zapracować na wersję legalną, steamową. Ponadto oprócz The Binding of Isaac, pierwszą, pierwszy jakby zwycięzca po prostu tego konkursu, osoba, która osiągnie najlepszy wynik, otrzyma pakiet z grami Saints Row dwa i trzy, Risen jeden i dwa, Dark Water i Sac- Sacred dwa Gold. Tak więc myślę, że warto walczyć o pierwsze miejsce, żeby wygrać to jedną z tych nagród albo ten pakiet. Musicie wejść na stronę newgrounds kropka com i zagrać w The Binding of Isaac Demo. Zależy mi na tym, żebyście właśnie nagrali, jak, jak gracie w tą grę. Możecie użyć dowolnego programu typu Camtasia, Action, BandiCam. Ważne, żeby po prostu był, była możliwość zaznaczania mm, fragmentu ekranu, bo nie chcę całej waszej przeglądarki, szczerze mówiąc, oglądać. I tak, możecie używać wersji trialowej, czyli trzydziestodniowej. Nie ma problemu, że będzie jakiś napis na górze czy coś w tym stylu. Ważne, żeby filmik był płynny i żeby wszystko na nim było widoczne. Do zmontowania możecie uży-, użyć nawet Windows Movie Makera. Zależy mi na tym, żebyście tam, gdzie jest fragment w prawym górnym rogu z serduszkami, oczywiście możecie się nie zmieścić w tym panelu, ale ważne, żeby to było na górze, żeby w jednej linijce napisać swój nick YouTube, a w drugiej linijce, y, swój e-mail. To może mi zapobiegnie jakimś próbom oszustwa, jakby ktoś chciał skopiować czyjś filmik. I tak, zależy mi na, na czym będzie polegał konkurs, w końcu mu-, mu-, <laughs> muszę powiedzieć. Y, chcę, żebyście nagrali właśnie jak gracie w tą grę i zwycięzcami będą pierwsze cztery osoby, które uzyskają najlepszy, najszybszy czas przejścia. Czas jest liczony, mm, właśnie od, ym, wyboru postaci. Znaczy jak się ekran postaci przyciemnia i już się pojawia gra, to od tego momentu liczę czas, a kończę po pokonaniu pierwszego i drugiego bossa. Pojawia się mm, czarny ekran reklamujący, że tą grę można kupić na Steamie i właśnie wtedy kończę liczenie czasu. Pierwsze cztery wyniki oczywiście są zwycięzcami, będą ogłoszone ich niki w rozstrzygnięciu.
Filmiki proszę ustawiajcie jako niepubliczne, żeby nikt inny nie mógł go oglądać, ale jak za to też nie dawajcie na prywatny, ponieważ nikt nie będzie mógł go oglądać. Dawajcie po prostu niepubliczny. W tytule najlepiej napiszcie konkurs The P C Breakers, hash dwa, pauza, T B O I demo. T B O I to jest po prostu skrót od The Binding of Isaac. Oczywiście wszystkie informacje są jeszcze w opisie, jakbyście nie nadążali. Nie dodawajcie do filmików własnego stopera. Ja sam będę dodawał ten stoper, jak już będzie rozstrzygnięcie konkursu. Tak więc jeżeli ktoś doda, to może nawet zdyskwalifikuje tą pracę, tak więc proszę nie róbcie tego. Wszystkie prace wysyłajcie na maila, który też jest podany w opisie, to jest d p c b trzy cztery curse małpa gmail kropka com i w jego tytule dajecie taki sa-, taką samą nazwę, czyli konkurs The P C Breakers hash dwa T B O I demo, a w treści w pierwszej linijce piszecie nick YouTube, a w drugiej link do filmu, żeby mógł sobie go obejrzeć. Pracę można wysłać do dwudziestego trzeciego sierpnia, czyli do następnego piątku, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że warto zawalczyć, ponieważ nagrody są całkiem przyzwoite. Można, jeżeli subujecie ten kanał dla Isaaca, to nawet możecie wygrać, ym, kod dla kogoś innego, tak więc warto powalczyć. Y, jeszcze zapomniałem tu w sumie wspomnieć, tego ja sobie nie zapisałem w notatkach, że jeżeli wyślecie jedną pracę i w ciągu tego półtora tygodnia uda wam się polepszyć swój wynik, spokojnie możecie nadsyłać, tylko po prostu w tytule dopiszcie właśnie po tym T B O i demo, y, lepszy czas. I będę wiedział, że już tego maila dostawałem, że ktoś nie próbuje jakoś oszukiwać z przesyłaniem czyjegoś filmiku, bo na przykład już skojarzę tego maila albo nazwę YouTube. Wtedy będę wiedział, że po prostu mogę usunąć tamten czas i wstawić nowy. Tak więc myślę, że to tyle, nie będę przedłużał. Dzięki wielkie, że wysłuchaliście mnie. Wszystkie informacje w opisie. Zachęcam do wzięcia udziału i do usłyszenia w przyszłości. Żegnajcie ludzie.